Siema, siema. Dzisiaj pokażę wam fajerwerki. Fajerwerki pokażę wam, jak się robi najlepiej, aby fajer, najlepiej fajerwerki wyglądają w nocy. Fajerwerki są bez moda. Pokażę wam później, jak się buduje. No później, za chwilę po prostu. Odpalamy. To i to. Uda się. Tylko w te lagi to nie wiem. Wylatuje w powietrze T N T. Sorry, coś nas zasłoniło. Chyba nie udało. O, i poleciało, i tam wybuchło. No, kurde. No, no to teraz pokażę wam, jak to zbudować. Szukacie sobie dużo miejsca. Na przykład, hmm, gdzie by można było zrobić fajerwerki? Może tutaj się uda. Potrzebny będzie wam T N T, kamień, przycisk, dźwignia, co tam jeszcze było potrzebne? R i redstone. I najlepiej jeszcze mieć kilof, jak wam coś się nie uda, i cztery wiadra wody. Coś się... Dobra, i jak macie wszystkie rzeczy, to kładziecie kamień. Uuu, o, o. Tutaj trzeba będzie trochę dobudować, ale dobra. Kładziecie kamień i we wszystkie strony świata kładziecie y, ten T N T. Znaczy, no nie we wszystkie, tylko w te podstawowe. Nie w południowy wschód, nie w południowy zachód, wiecie. Tylko wschód, zachód, północ i południe. No i rozstawiacie. Rozstawiacie T N T. <clears throat> Potem bierzecie kamień. Rozstawiacie kamień. I musi wam zostać jedno miejsce. O Jezus, lagi, lagi, lagi. Nie tam. Dobrze. Rozstawiacie sobie. Rozstawiacie. O Jezus, co tu mam?
Ops. Mówiłem, że jak będzie pomyłka, to najlepiej mieć kilof. Ale lagi. Kurde, myszka mi się odłączyła. Poczekajcie chwilę. No już. Co za lagi. Ja to usuwam, a to się odnawia. Dobrze. No, rozstawiliśmy we wszystkie strony. Dalej. I trzeba wybrać sobie jakiś róg i rozstawić najlepiej cztery T N T. Znaczy tfu, kamienia. Sorry. Pewnie to się odnowi. Dobra, hit z tym, mówiłem. No i bierzecie cztery wiadra wody, wylewacie w te dziury. Tu, tu, tu i tu. O, jak widać nie ma lagów, to mamy jedno szczęście, jeden plusik. Zmieniacie sobie na redstone'a. Nie używajcie nigdy redstone'a torcza, dlatego że może coś się stać. Naprawdę. I ten, i radzę wam y, nie za szybko odpalać y, te fajerwerki, tą drugą część. Nie tak od razu wajcha i od razu przycisk, znaczy dźwignia. Dlatego, że wybuchnie wam to w jednym miejscu i wam rozsadzi redstone'a. I rozstawiacie <sighs> dookoła. No dobra, musiałem coś zrobić, bo coś mi się dzieje cały czas z myszką, jak widać. No, no i się działo, no i było źle, no i rozstawiacie dookoła. Nie mogę zatrzymać, dlatego że tak to mi zaczyna tak wolno myszka łazić, że to jest, nie wiem, Co? Dobra. No, no i po zrobieniu tego kładziecie tutaj dźwignię na tym swoim kwadraciku. Najlepiej tu na środku stawiacie jeden kamień T N T, a nie dwa. No co za lagi, usuwam dwa T N T na raz. Dobrze. I jeszcze potrzebne będzie wam cztery kamienia, żeby rozstawić to tak do, do, dookoła. I zniszczyć to na dole, bo to na dole jest niepotrzebne nikomu. Dobrze. Stawiacie jeszcze przycisk tu. Jeżeli wszystko wam dobrze wyszło według moich zasad, udadzą wam się fajerwerki. Odpalacie najpierw dźwignię. No dźwignia! Dźwignia! O, odpala się. Tylko zacięła mi się myszka oczywiście, mam takie lagi. Sorry. I pewnie wybuchnie bez fajerwerka. Sorry. Mówiłem. No i teraz rozsadziły, jak widać, nam całą tą planetę, a czy całe naszą pracę, więc mówiłem, że, że trzeba trochę uważać. No, sorry bardzo za lagi, no i... No i co mogę wam jeszcze powiedzieć? O Jezus. Lagi, lagi i lagi. Kurde. Co to jest? No, no to subskrybujcie i dawajcie łapki w górę. Cześć!